Hejka kochani, witam was z powrotem na moim kanale. Dawno, dawno nie nagrywałam vloga, ani żadnego innego filmu na ten kanał, bo ostatnio się skupiałam na angielskim. Więc stwierdziłam, że teraz mamy już taką jesienną pogodę i idziemy na zakupy. To wezmę was po prostu ze sobą, może wam pokazać, co jest na jesień, na święta. Wybaczcie mi za siniaki, ale wczoraj testowałam takie coś i nagrywałam z tego filmu, tylko sobie testowałam. Na wyciąganie pór. Może nagram z tego filmu, jeszcze nie wiem. <laughs> Mniejsza z tym, właściwie teraz już się ubrałam i wzięłam sobie plecak, jeszcze tylko muszę portfel wziąć i idziemy na jakieś tam mniejsze zakupy. Zabiorę was ze sobą, pokażę wam w razie czego może co będzie na jesień w sklepach. Może coś nawet kupię, bo kilka dni by mi się przydało. Nie wiem, zobaczymy jeszcze wszystko. Do zobaczenia później. O. Jak wam mówiłam, pogoda nie jest za ciekawa, nie wiem, czy to widać, ale jest taka mrzawka. Niby cały czas pada, ale nie jest jakoś, wiecie, bardzo mokro. Ja mam parasolkę z Blackpool, kupiliśmy w Funciaku z Bartkiem wtedy. I tak naprawdę od mojego ostatniego filmu z Liverpoolu nic nie nag- No więc w sumie na ten kanał nie nagrywałam nic od ostatniego vlogu z Liverpoolu. I mimo, że tam kupiłam dużo rzeczy, to nawet nie nagrałam żadnego haulu ani na jeden, ani na drugi kanał. Nie wiem w sumie czemu jakoś tak nie chciałam. Niby chciałam, ale nie do końca chciałam. I też się zastanawiam ostatnio, jakie filmy będę nagrywać i w ogóle i na jednym, i na drugim kanale. I sądzę, że to dlatego właśnie mi tak nie wychodzi z tymi filmami. Um, tak mi się wydaje po prostu. Ja się tutaj nie tłumaczę w każdym bądź razie. Tylko to jest tak, co myślę na głos. Dzisiaj was zabieram ze sobą, bo dzisiaj będzie w miarę ciekawy dzień. A tak jak na przykład cały zeszły tydzień to nic się nie działo. I w sumie też nigdzie nie mogliśmy iść, czy coś w tym rodzaju, bo Bartek się nie czuł dobrze. I tak naprawdę dlatego tak nie, chyba nie było teraz trochę. Chyba się zaczynam tłumaczyć. W każdym bądź razie dzisiaj was zabieram ze sobą, pokażę wam, co jest w sklepach na Halloween, na to się zdecydowałam. Mówię na święta też, bo najczęściej po jednej stronie jest święta, a po drugiej Halloween. I mama poszła po mój klucz do mnie do pokoju. I niedługo mam kolejny wyjazd. Ale to już nie na urlopie czy czymś takim, tylko po prostu na wolnych dniach z pracy. W przyszłym tygodniu dokładnie, więc będę pakować torbę, więc wezmę dużą walizkę jak na to, co jedziemy na dni. Chyba to nie ma sensu, ale... Ale mama wyszła, a ja sobie dalej tak gadam, wow. Patrzcie, widziałam świąteczne mydełka i tak dalej, ale takich halloweenowych jeszcze nigdy nie widziałam. Mhm. To tam było. Są takie ale tutaj świąteczne rzeczy, ale ostatnio jak byliśmy z Bartkiem, to widzieliśmy, jak pani faktycznie takie świąteczne rzeczy już wyciągała. It's scary.
Więc właśnie wróciliśmy do domu. Jest mi tak ciepło i dopiero teraz jakie mam siniaki po tym. Tu, tu, tu jak gdyby też. Bardzo posiniaczyło mi twarz. Po prostu pewnie nie umiem tym robić. Ale nawet na ustach jak gdyby mam, bo przez przypadek na usta mi tak mocno wjechało i chciał się odczepić, wiecie o co chodzi. I mam widzę takie siniaczone usta. Mniejsza z tym. Jak widzieliście przebitki, byliśmy w różnych sklepach, ale te usta mi teraz spokojnie dają, widzę takie siniaki. Nie wiem. A ta pogoda i tak pada ten deszcz. Że wróciliśmy już jest po dwunastej. I teraz będę oglądać sobie serial na chwilę. Później idziemy po Bartka. Powiedziałam wam, że będę oglądać serial i będę, ale w tle, bo będę sobie w szafce układać w szafie ubrania. Po prostu w międzyczasie. Jak kochani, więc ja właśnie skończyłam nagrywać ten film na mój angielski kanał. I tak siedzę i myślę, co bym mogła nagrać do przodu na polski kanał. Może mini haul zakupowy, znaczy mini haul zakupowy. Większość tych rzeczy, które kupiłam, a nie wszystkie. Wiecie, też już w większości rzeczy chodziłam jednak. Czy używałam te rzeczy. No bo to minęło już około dwa trzy tygodnie. Mi się wydaje przynajmniej. I po prostu. Chyba przyjdę po prostu do nagrania takiego filmu z tym mniej więcej, co kupiłam. Z bardziej takimi interesującymi rzeczami. Więc bez gadania teraz do vloga zacznę chyba to nagrywać. Muszę sobie naszykować te rzeczy najpierw też. Więc do zobaczenia zaraz. Jak ostatnio narzekałam na moim angielskim kanale, że o, jeden dzień mamy jesienną pogodę, następny dzień jest słonko. To dzisiaj jest pierwszy taki dzień jesiennej pogody. I pada praktycznie od rana i cały dzień, wiecie o co mi chodzi. I no, w sumie nie mam nic przeciwko tego, jak wiecie, jak mam taki spokojny dzień, mogę siedzieć w domu, nawet nagrywać. Bo ta pogoda mi wtedy w niczym nie przeszkadza, jak robię vloga, czy jakiś siedzący film, wiecie o co chodzi. Ale jak już jest jakaś wizyta do szpitala, czy coś w tym rodzaju, czy jakiś wyjazd, to, to ta pogoda mogła być trochę lepsza. Chociaż jest bardzo ciepło, tylko deszcz pada. Więc nie będę już tak narzekać. Hejka kochani, mam nadzieję, że ten vlog wam się spodobał, mimo że jest bardzo krótki. Już będę go kończyć teraz. Właśnie montuję inne filmy też. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!